Strony Vredokos, to jest mały filmik, jak przebierać komputer. No to tak, pobieramy sobie program Game Booster 3. Wystarczy, łatwo jest wpisać w przeglądarce. Tam w opisie pewnie napiszę link. Raczej jak nie zapomnę, a jak nie, to się można jeszcze można przecież no, zmienić opis i tam jeszcze mogę go dodać. No tak. Program jest fajny, no bo można przybierać różne rzeczy, na przykład diagnostyka, to możemy sobie diagnozować. To jest bardzo fajny programik. Jest bezpłatny. No i fajnie jest. Może być trochę słaba jakość dźwięku, ponieważ mam nagrywanie na telefonie, dyktafon. Nie, ale dyktafon. Dobra, stop, bo to będzie trochę trwało, ale tak to możemy sobie to tak różnie rzeczy tym brać. Więc poczekam, aż to się zastopuje. Dobra. Trochę długo to się stopuje. Chyba trzeba będzie to wyłączać. Kurczę, czy nie będzie dobrze? Jak trzeba będzie wyłączać. Zastopuj się. Kurczę. Dobrze, już nie trzeba nic. Nie wiem, czy mi się to uda wyciągnąć. Tak, można sobie przyspieszać i włączać. Na przykład to chcemy się włączyć, to można przyspieszyć. Albo tak, klikamy sobie przyspieszenie i start. Czekamy, aż nam to się przyspieszy. To będzie trochę się ładować, ale to 20 sekund to nie jest wcale dużo. Niecałe 20 sekund. To jest bardzo fajny programik. No, jeszcze trochę teraz będę musiał czekać, bo gdzieś tam wam to będzie różne rzeczy. Będzie działać mi to. No widzicie już. Anuluj. No i widzicie, wydajność przed przyspieszeniem tyle, wydajność po przyspieszeniu zwiększona o 48%. Niepotrzebne usługi i inne. Tak, jest też diagnostyka. Narzędzia też są usprawnić można na przykład tak. Tutaj można optymalizować.
Fragmentacja. To jest taki coś, że ci będzie grę przyspieszać i dzięki temu można mieć więcej FPS-ów. Na przykład to sobie defragmentuj, ale ja chyba raczej trochę tego nie polecam defragmentować, bo w moim przypadku to albo mi grę popsuła, albo coś tam ja zepsułem, bo pamiętam, że to raczej to zepsuło, bo wcześniej jeszcze mi działało, a potem zaraz potem, więc to mi zepsuło grę, więc nie wiem, spróbujcie, jeżeli macie płytę przy sobie, to próbujcie, jeżeli nie, to radzę zachować ostrożność, przynajmniej w moim przypadku tak było. Można i sobie też gry dodać, klikając dodaj i tak samo w przyspieszeniu. Tylko że na Gameboxa trzeba się przełączyć i też dodać się da. I narzędzia sterowniki. Można sobie pobrać nowe. Ja tutaj muszę zaktualizować sobie. No to tak, program jest bardzo fajny, tam są fora, można sobie interfejs zmienić. O programie jest to można sobie wziąć język, można też zmieniać. No i to chyba byłoby na tyle, to subskrybujcie.